No hello, tutaj Purpose, są ze mną.
Yo, siemanko wszystkim, witam was Dzingis z naszej nowej wyspy.
I Lajter jest razem z nimi. Witam was bardzo serdecznie.
Jakiej nowej wyspy? Czy ja o czymś nie wiem?
No przecież to jest nasza nowa wyspa.
To jest wulkan.
A no tak, no już taka nowa, że już.
Ale ja patrzę tutaj z daleka na naszą chałupę, jak ona fajnie wygląda stąd. Chodźcie tu do mnie, a tu kicam.
Już idę.
Chodźcie i zobaczcie, jak ona wygląda teraz świetnie.
Taka mała ciekawostka, zmieniliśmy, ale to na odcinku to zmieniliśmy, czy poza odcinkiem?
Tak, na odcinku, na odcinku.
Aha, no to już wiecie, że zmieniliśmy.
To ładne ciekawostki nie ma.
Fajnie wygląda.
Gdzie wy jesteście?
No tu skacze, kto to idzie? Skąd tu tyle ludzi?
Ha.
Arkadiusz.
No już wiedzą, że jesteśmy, no.
A.
Idę zobaczyć tam do ciebie. Chyba... Nie, ja idę w drugą stronę w ogóle. He!
Czemu to są dwie osoby?
Czego on strzelał do ciebie z łuku?
Ma jakiś problem.
No bo cię nie lubi, no.
A.
Osobowością? Sieknij mu tym toporem.
De. No nasz domek zaczyna się robić duży.
Fajny.
Ładnie to wygląda.
A jeszcze będzie lepszy, jak będziemy dawać te
Boczne te
No,
balkony, no.
balkoniki.
dokładnie, te balkoniki.
Będzie bardzo fajnie.
No.
W ogóle będzie dało się dojść.
Podoba mi się to. Naprawdę.
No będzie taka forteca się zrobi.
No.
No dobra. <clears throat> Dobra, to co, idziemy? Ja tutaj wymyśliliśmy sobie, <clears throat> czy sobie. Wymyśliliśmy, że trzeba postawić już doniczki i zaczynać dbać o len i całą resztę, nie?
No.
Znaczy, ja bym generalnie najpierw wybudował i postawił tą na końcu tą wielką, znaczy tą wyrzutnię, bo ja bym się chciał tak przelecieć z takiej wysokości.
No dobra, to ty buduj to do góry dalej, a ja po prostu postawię już tutaj doniczki w pewnym miejscu, bo liny nam będą tak potrzebne do robienia pewnych rzeczy.
Dobra.
Więc ja się biorę tutaj na piętrze za stawienie doniczkarni.
Aż ci pomogę, jeżeli się nie obrazisz.
Ja? Dlaczego?
A tak się
To musimy ustalić w jaką... Zobacz, o tak postawimy jak ja pierwszą, żeby stały, dobra? O tak.
Okej.
W tym kierunku. O właśnie.
No dobra, czemu ja kopię, a się nic nie dzieje?
To ty rób drugi.
Okej, jest. Znowu nam zarosło tutaj. Trzeba wyplewić troszeczkę.
No to jest dobrze.
Nie no, drewna to tutaj zdecydowanie na tej wyspie nie zabraknie. Czy ktoś nam próbuje rozwalić domek, bo takie dziwne odgłosy mi dochodzą.
Nie, dwie osoby są jakieś, wiesz?
Stawiamy ten, doniczki, może dlatego takie dziwne odgłosy.
No dobra. Bo pięter to my mamy teraz od zarąbania. Nie, ładnie, bardzo ładnie wyglądają w ogóle te balkony. Ja bym was poprosił, jeżeli macie drewno, żebyście już zaczęli robić te balkoniki.
Dobra, to zaraz pójdziemy. Dobra, wystarczy na razie, Kacper, tych doniczek chyba.
Gdzie tam do końca tutaj? Ja już nie mam. Ja bym jeszcze pod tymi schodami.
No, ja mam jeszcze, czekaj, to już...
Tutaj po prostu dokończam, nie wiem, 7 doniczek i tyle.
Dobra, idę, dokończę już.
Bo naprawdę wyglądają sponio.
No, bardzo fajnie wyglądają. Gratki.
To był mój pomysł.
<laughs> Trzeba się podpisać na tym.
No. Balkon imienia Dzingisa.
Tak.
<laughs>
No jest już wyspa imienia świętego Dzingisa i będzie balkon imienia Dzingisa.
Ale tylko ten pierwszy.
No na szczęście robimy to na wyspie imienia Świętego Purposa, no bo nie wiem, czy pamiętacie, że to ja tutaj postawiłem pierwszy stopę.
No tak.
Nie.
Tak.
<laughs>
Aha. Wcale to nie było trudne, jak masz numer 48, też...
47.
<laughs> No, niewiele się pomyliłem.
No naprawdę mam 47 rozmiar.
<laughs> Ej, to masz fajnie, bo ty możesz w zimie bez nart jeździć.
No i
<laughs> I pływać.
miałem znajomego, który kiedyś mówił, że jak kupuje buty, to są Jezuski. Ja się pytam, dlaczego Jezuski?
Dobra.
No bo spoko, możesz w nich chodzić po wodzie. <laughs>
Czekaj, ale tutaj tak, żeby to postawić, to my będziemy musieli jedną stronę jednak zniszczyć, bo ja nie wychylę się aż tak bardzo.
Oj, ale...
Czyli ścianę będę musiał z jednej strony zniszczyć, dobudować podłogę i dopiero robić ten balkon, wiesz? No ale to nie nic, tam troszeczkę nam pójdzie drewna.
Ale będziemy mieli wieżę, ale będzie fajnie.
Fajnie bądź.
Będzie można latać.
Dobra, odzyskałem.
Wow, ale ekstra. Ja pierdzielę, zniszcz jeszcze jaki czad!
To.
No, nie widziałeś wyspie?
Jak to z dołu wygląda, jak rozwalasz ścianę.
Jeszcze lepiej wygląda, jak lecisz z tym gruzem. Bo on cię przytrzymuje. Nie możesz spaść tak sobie ostro.
Epicko to wygląda, jak rozwalałeś tą ścianę, naprawdę.
Drzwi zostawię, bo do drzwi to powinienem już dać radę postawić te podpory, nie?
Nie wiem.
A i zresztą żeśmy w poprzednim odcinku odkryli, co trzeba wreszcie robić, żeby mieć ten sufit stawiany. Trzeba tych podpór stawiać naprawdę od groma.
Nawalić ich tyle, że
Bo inaczej się nie da.
No dokładnie.
O, dobra. I dobrze. I próbujmy teraz coś zrobić. Podłoga 4. Na pewno się nie da. No oczywiście, że się nie da. Trzeba zrobić podpory te boczne.
A ty nie robisz balkonika? Aha, robisz balkonik, no dobra.
Robię balkon właśnie.
Masz na to drewno w ogóle?
Mam, bo byłem sobie na zewnątrz.
Poza odcinkiem.
Tak.
Ale ktoś śmiesznie na czacie napisał, widzicie? Znowu obok domku Purposa i ekipy będzie Nowy Jork.
<laughs>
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 Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco.
Ale chyba trafnie, nie?
Kurde, i co ja te podpory?
A tam gdzie ta palma będzie stał mój dom.
No, ja tu nie mogę tych podpór postawić. O nich zrobić. A już brakuje mi dosłownie dwa kroki, żeby wylądować głową w dół i zginąć jako samobójca.
Zginiesz marnie.
Nie da się? Jak to się nie da? No co jest grane, no? O jest, dało się. Stawiamy. Jedna jest. Kurde, normalnie to wychylanie. Brakuje mi tu chodzenia na shifcie, nie?
No, no.
Co i co, i co, i co, i co? O, jest druga. Dobra, jest.
Jest druga, jest druga. O, wychyl się. Dzingis, wychyl się, nie bój się, nie spadniesz. Kacper cię złapie.
Ta.
Jasne.
O, skończył mi się toporek. Zakładam drugi. Metalowy toporek. Nówcia funkiel nieśmigany.
Jakby co, mamy jeszcze dwa skrzyńce, bo starałem się ulepszyć, robić te narzędzia, żeby mieć ten lepszy level, nie?
Kowala?
Nie wirtuoz, ale nie za wiele mi to podskoczyło.
No. Możliwe, że to leci od
Naprawdę jest ciężko trafić.
jakiś strzał albo coś w tym stylu?
Nie wiem.
Ja strzały też robiłem. Ale to o wiele wcześniej.
No to ja nie wiem, od czego to leci w takim razie.
Nie, myślę, że to albo od jakichś itemów, które nie są, znaczy, no że jak robisz ciągle ten sam item, to nie bije ci tak dużo expa, jakbyś robił kilka itemów, które nigdy nie robiłeś, nie?
No to może spróbuj zrobić miecz albo coś.
Możliwe, że w wynalezie...
Spoko.
Kto tam płynie? Właśnie dopłynął ktoś do nas do wyspy.
Bo za właśnie jak zrobiłem dwie siekierki, to mi bardzo mało dało.
No to trzeba kombinować.
O matko.
I zaraz sprawdzę właśnie.
Kombinuję to ja tutaj, żeby jak nie spaść. O, jest. Dobrze.
Wiesz co, mam już 500 drewna. Potrzebne ci to w tym momencie?
Nie, na razie jeszcze mam drewno chyba, zaraz zobaczę dokładnie. No, jeszcze mam jeden stack cały. Dobra, próbujmy teraz tutaj zrobić podłogę.
A, tak rozumiem to 200, tak?
A tu już się na czacie kłócą.
4. Jest podłoga. Jedna podłoga.
Jej.
No i czemu nie mogę tu postawić podłogi? Kto mi wytłumaczy teraz?
Jaki dziwny dźwięk jest. Lajter jest obok mnie i uderza, to taki metaliczny dźwięk. To pewnie przez tą jego zbroję.
100%.
No i wytłumaczcie mi, czemu nie mogę postawić tutaj podłogi, skoro mam podpory?
No bo tam te no właśnie to jest...
Może tam trzeba jeszcze jedną taką podporę dać, nie?
No możliwe.
No bo to jest, wychodzi na... A chyba tak, wiesz? Chyba już rozumiem, o co tu biega. Zaczynam to okminić.
A ja nadal nie.
Nie rozumiesz?
Nie, nie chcę.
Wychodziłoby, że każda podpora jest do jednego elementu, czyli na jednej podporze możesz oprzeć tylko jedną podłogę i żeby mieć drugą podłogę, musisz mieć obok niej znowu podporę, rozumiem?
Aha, dobra, czyli już rozumiem. Czyli dwie podpory na jedno.
No dokładnie, tylko że ja w tej chwili nie za bardzo mogę ją tu postawić. O.
To postaraj się, mówię na tą pierwszą tą.
Okej, czekaj, czekaj, coś było.
Ja posieję nasiona, mam sporo ich.
A ja mam pytanie, a spróbuj rozwalić... Zobaczymy, czy twoja teoria jest słuszna.
Mhm.
Spróbuj rozwalić tą pierwszą podłogę, którą zrobiłeś i postawić po prostu na tej obok.
No. Aha, dobra, wiem, o czym mówisz, próbuję.
To wtedy to zobaczymy, czy twoja teoria po prostu jest słuszna, nie?
Muszę wyjść. O to tak?
Tylko że ramkę też chyba musisz rozwalić.
Rozwaliłem. Chyba tak. No nie ma.
Dobra. No i teraz spróbuj postawić podłogę.
I sprawdzimy. Pyk, pyk, pyk. Przełączanie trochę denerwuje. 4.
Ale wiesz co?
Nie jest moja teoria słuszna, nie da się. Nie rozumiem.
Ale jest jedna rzecz. A spróbuj położyć na tej przy drzwiach.
Też nie mogę.
Jeżeli tam nie możesz.
No nie. Na czerwono. Tu też na czerwono, dopiero ta trzecia mamy na niebiesko. Czemu? Ktoś mi wytłumaczy dlaczego.
No ja właśnie nie zakopam.
Konia z rzędem temu, kto mi powie, czemu tak jest.
No dokładnie. I królestwo i półcórki.
Tylko pół. Wy możecie wybrać, górna albo dolna połowa. No bo nie będziemy dziewczyny mordować na pół, nie, nie.
<laughs>
<laughs> No nie wiem czemu. No po prostu tutaj już zaczyna.
Dobra, idę do ciebie i spróbujemy coś wykombinować razem.
Musimy coś tu wykminić, bo to...
Tu się da, tu się nie da, tu się da, tu się nie da, tu się da.
No właśnie.
Mam pomysł.
Jaki? O, czekaj, mam kolejny.
Tutaj widzisz?
Patrzcie, jedna rzecz. I na jedną rzecz zwróćcie uwagę.
No.
Możecie podejść?
No.
No i da.
Patrzcie. Te podpory tutaj.
No.
Mhm.
Te tutaj, gdzie stoję. Patrzcie tutaj na mnie.
No, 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 no. A, czekaj tu, no, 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 no.
Podejdźcie do mnie. Tu, gdzie ja stoję, te dwie podpory są znacznie szerzej niż te dwie podpory.
Mhm.
Rozstaw ich. Widzicie to?
Ano. Ano. Ano.
No, no tak wychodzi. Przestań mnie spychać.
Więc możliwe, że to jest z tym coś związane, że my nie w tym miejscu stawiamy te podpory. Wiecie, o czym mówię?
Mhm.
Mhm. Że po prostu daleko.
Że możliwe, że jest jakaś minimalna różnica.
Ja zniszczę tą jedną podporę.
Odległość.
I...
A jak tam glebniesz, teraz jesteś piętro wyżej, albo dwa co najmniej.
Jolo.
Jest, patrzcie, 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 co robię.
Uwaga. No.
Patrzcie na to. Podejdźcie tu do mnie.
No jestem.
Nie umarłem. Chwilka, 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 chwilka.
Dziękuję.
O, właśnie, dostawiasz. I o tym właśnie mówiłem. Ja nie mogłem trafić właśnie.
A ja spadłem i robicie beze mnie.
Zrobiłeś się?
Nie.
I cyk.
O tym właśnie mówiłem, Purpose, nie? Że ja nie mogłem, kurde... Strasznie ciężko jest trafić, no.
No strasznie ciężko jest trafić, ale myślę, że to jest z tym związane.
To jest ten problem, na pewno.
A teraz możesz tu postawić?
Poczekaj chwilę. Dobra, sprawdzę.
Podłogę jakąkolwiek?
Jedną obok drugiej bym musiał spróbować postawić. Dobra, próbujmy.
Ale w ogóle czy możesz tu postawić, bo
No okej, już sprawdzam, momencik.
Mogę ja. Można, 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 można.
Jest, już można tu i można, ale obok jeszcze nie można.
I to ty też można. Po lewej stronie nie można. Po prawej można.
Po lewej nie można, ale teraz tam postawię podporę i będzie można. Tu, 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 tu,
Dokładnie tak.
ja nie
tu, tu.
Postawiać już?
trafić też w tym momencie.
No i to jest problem właśnie. Kucaj, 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 kucaj. No, no, no.
A, muszę ten. Z tej strony spróbujemy.
Dlaczego nie mogę tam trafić? Żadną...
No coś też.
What the fuck?
Też coś nie mogę właśnie. A tutaj? Tutaj w ogóle brakuje jednej podpory.
No bo rozwaliłem.
No bo przecież przez chwilę spadł.
Myślałem, że coś da.
Jest! Mam tutaj.
Okej.
Udało się.
Tutaj.
Ja zejdę na tą niżej. O, czekaj, o. Może stąd uda się. Też się nie...
Jest. Mam.
To brawo. O, było, było, było. Jest. Teraz jeszcze jedną.
Kurde, tu jest ściana i ja nie mogę...
Nie, ale tam tylko będzie jedna potrzebna. Dobra, fajnie. Dajmy. Rozwal tą ścianę po prostu. I teraz zobaczmy, czy to jest tak, jak żeśmy myśleli. I obok po prostu postawić. Aha, ha, ha, działa!
Działa, dobra.
Działa. Wszystko wiemy.
<clears throat>
Wszystko jest ok.
Tutaj można?
Tak, a muszę trafić.
Musi być można.
Okej.
Dobra, jest.
No. I widzicie?
To czekajcie, jeszcze raz. Będą takie same te? Takie same balkoniki, czy inne?
No właśnie nie. Chyba będzie mniejszy ten, mi się wydaje, wiesz?
Czemu? Może, ale...
No bo jest na jedną, a tam żeśmy obciąłem trochę o jedną kratkę, nie? Ale czekajcie, tu się da teraz postawić na końcu. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie jeszcze jedną rzecz.
Właśnie się nie da dostawić.
No nie da się. To po prostu takie mini, takie wyjście po prostu, nie?
Jak się nie da? Zrobi się to, co ja chcę zrobić. Patrzcie.
No.
Pyk.
A!
A, takie coś. Ale no dalej już nie postawisz tego.
<laughs> No dalej nie postawię, ale to chodziło mi tylko o to, żeby tak było.
No ale tak, ale
A, okej.
to teoretycznie można jeszcze
Jeszcze jeden, taki do tego.
tak zrobić.
O właśnie, i tak będzie teraz fajnie wyglądało.
Dobra.
I patrzcie na to, można zrobić nawet tak.
Oj, to teraz waliłem. Czekaj.
Czego żeś postawił to w drugą stronę?
Nie wiem. No.
No ja właśnie stoję tutaj od 3 chwil, żeby ustawić tak, jak ja chcę, a ty...
Może tak.
No fajnie, fajnie to wygląda.
No.
Naprawdę spoko.
Sponio, nie?
O, jest, dobra. No co się obróciło? Nie, dobrze
Dobrze.
No i patrzcie, no kurde.
jest, okej.
No,
Bajer. A w środek nie da się już nic zamontować.
no niestety, no ale...
Ktoś strzela do nas z łuku non stop? Czy mi się wydaje?
A niech se strzela, co ty tam będzie.
Ty w łebce strzel!
To na giemu to powiedz.
Zaraz.
Naprawdę fajnie teraz. Fajnie by to obczailiśmy, nie?
No.
No.
Nie mam już materiałów na bambusową ścianę.
Dobra, ja już będę miał, bo mam troszeczkę.
A ja też mam. Oj.
Bambusowa ściana, ale po przekątnej czy zwykłą stawiałeś?
O, co to jest? Po przekątnej.
Po przekątnej.
Uchwyt na pochodnie. O, fajnie wygląda.
Dobra, bambusowa ściana po przekątnej.
Tylko czy ta pochodnia się kończy?
Kończy się.
O, to bez sensu.
To już jest sprawdzone przez nas.
No to po co takie coś?
Gdzie jest ta przekątna ściana?
Już mam ją, czekaj.
Ja nie mogę mieć.
Bambusowa przekątna ściana.
O. A tu zwykła.
To zwykła.
Tylko dach jeszcze trzeba, nie?
No spokojnie, zaraz.
No dach się zarobi za chwilę.
8.
Słomiany czy zwykły?
Łomiany.
Słomiany.
Słomiany.
No i tu żeście jeszcze nie postawili jedny, to już dostawię. O, 8.
6. Słomiany dach. A słomiany dach też robimy przekątny, nie?
O.
Tak.
Tak, tak.
Coś tam będzie.
Ale tutaj najpierw robię zwykły.
No. Odejdę ci, odejdę.
Oj, tutaj nie mogę w ogóle.
Bo tu już potrzebna jest podpora, chciałem ci powiedzieć.
Okej. To ją tam dostaw, a ja...
Tu jeden słupek będzie chyba potrzebny, żeby iść.
Czekaj. Bo ja tu kombinuję jak głupek.
Podpora jedynka.
E. Spróbuj, Kacper, teraz.
Czekaj, czekaj, bo...
E.
Ja nie stawiałem.
Postawić dach.
Pięknie.
Ja nie mam tego materiału, żeby dach.
Co to za dźwięk?
Dlaczego?
Nie wiem, ktoś tam coś kuje.
I teraz
Dobra. Spróbuj daszek.
6 słomiany dach.
Już można?
Musi to być, musi to
Dziękuję.
Jest.
być.
Którą? Ten słup?
Ta.
No bo inaczej dachu nie postawisz.
No to słabo, bo słabo się przechodzi.
No do
Ojej. To takie...
7. No i tutaj jeszcze ostatni.
I pięknie.
No jeszcze chyba jeden. Nie, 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 koniec.
I już koniec, już koniec.
No i pięknie. No i fantastycznie. Ja idę zobaczyć z dołu, jak to wygląda.
To bardzo ładnie.
Ciekawe, czy to się... Zobaczę, czy któryś może teraz tą podporę zniszczy. Zaraz zobaczę.
Będę pierwszy.
O, odzyskano. Jedną zniszczyłem.
I co? I zniszczy się dach?
Właśnie na razie nie, czekaj. Zniszczyłem kolejną. Została już tylko jedna i teraz pewnie będzie gadało, że muszę zniszczyć. Haha, zobacz! Chodźcie!
Wow, ale to fajnie wygląda z zewnątrz.
Ale ładnie to wygląda, ja pierdzielę.
Ale wiecie co? Zniszczyłem teraz tą podporę, którą żeśmy wykorzystywali do tego dachu.
Widzę, widzę.
I już jej nie ma, tak?
Wow, to pięknie wygląda.
No nie ma podpory, a dach jest dalej.
No to pięknie, ale jak wyjdziesz na zewnątrz, jak zobaczysz, jak to
No.
Biegnę, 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 biegnę.
wygląda. Naprawdę ekstra. Zaczyna ta chałupa.
Ta klatka schodowa jest świetna normalnie.
No, szczególnie przy schodzeniu, bo przy wchodzeniu jest trochę gorzej.
No. Przy wchodzeniu trochę denerwuje.
Ale lepiej niż na drabinie.
No znacznie lepiej.
No po drabinie to byśmy tam 3 dni wchodzili.
A co wy na to, żeby jeszcze rozwalić jedno pięterko niżej i tam też zrobić balkon?
Też taki balkon? Myślę, że tego za dużo by było.
Tak?
Świetnie to wygląda.
Czy byśmy musieli...
A mi się wydaje, że warto by było balkon jeszcze zrobić na przykład w kierunku wody tamtej wyspy drugiej, żeby w każdym kierunku tak można było popatrzeć.
No, w sumie.
Ale co teraz na tym piętrze, czy na następnych?
Nie wiem, może na następnym, a na samej
Nie, no następny.
Tak.
górze zrobimy balkon w kierunku wyspy, nie? No bo teraz...
Ej, a słuchajcie, a co wy na to, żeby to pięterko, które w tym momencie mamy, otoczyć balkonem?
Albo taki po prostu...
Dookoła całe?
No, takim właśnie balkonem.
Może być fajnie.
No.
Idziemy niszczyć ściany. <laughs>
<laughs> Znaczy w zasadzie to jedną ścianę. A nie, bo mój...
Nie, no całe chciałeś
No
A czy
otoczyć.
tak.
możemy... No nie, trzy ściany. Tylko na drzwi.
No. No to nawet już tam drzwi nie będą potrzebne. Do
No bo
Ale...
niczego.
będziemy chodzić dookoła.
Bo będziemy chodzić dookoła właśnie. Rozumiesz, Kacper?
No tak, tylko wiesz, myślałem po prostu, że wiesz, będzie taka ściana i nie będziemy niszczyć wszystkich ścian, tylko po prostu wiesz, będą takie cztery drzwi na balkon cały, taki długi dookoła.
No dobra, no to, no ale to myślę, że sobie ogarniemy już na spokojnie.
No tak.
No.
Ale to może być fajne w ogóle ten dookoła.
Czyli co, niszczymy tutaj, tak?
Tak.
Na drzwi, tak? Same...
Nie, no drzwi nie będzie, po prostu tylko musimy najpierw ustawić. Musimy ustawić najpierw tą, no podłogę tam.
Atakuję.
Ja pierdzielę, to będzie trudne.
Najgorzej to będzie stawianie tych podpór.
No.
No co, no atakuj od góry, no dobra.
Dobra, ja to już pierwsze postaram się postawić.
Ale te podpory to tylko w ciągu chyba.
A! Jezus Maria, prawie wypadłem.
Wiesz, że możesz wykorzystywać podporę do tego, żeby tam zejść bardziej? Stawiasz tą jedną podporę, schodzisz na nią sobie, kucasz, a później spokojnie wchodzisz na podłogę z tej podpory.
Tak? No to spoko. Dobra, tak mi będzie łatwiej. Potem to i tak zabudujemy ścianami, ale na razie będzie nam łatwiej po prostu zbudować te podporki.
No tak. O, czyli tak, tutaj tych ścian do drzwi tak samo ma nie być.
No nie, no drzwi, ale po co drzwi? No będziemy wychodzić tylko tędy i będziemy sobie szli dookoła na ten balkon.
No właśnie, no. No dokładnie, no o tym mówię. Czyli te ściany wszystkie mamy rozwalić.
Po co? Nie, nie, no nieważne.
No czekaj, nie, no bo ja nie rozumiem. Te drzwi będą potrzebne czy nie?
Tak.
Będą. Żeby chodzić dookoła, to będzie takie wejście.
Tędy będziemy wychodzić, żeby przejść sobie dookoła po balkonie.
Ten...
A tutaj normalnie...
Aha, a to będzie normalnie ściana.
Tu będzie normalnie ściana.
Tak, tak. A to rozwaliliśmy po to, żeby mieć...
No wiem, żeby mieć dostęp do podpór, czaję bazę.
Tak.
Dobra, wszystko rozumiem. Wy mi wytłumaczcie, ja jestem inteligentny, się pokapuję, nie?
A, jasne.
Ej.
<laughs> To było chamskie.
Ej.
No, tak.
Także tego.
Tak, dlatego ciężko postawić te podpory.
No strasznie ciężko.
Jak szkoda, że nie można go było wypchnąć tym jednym uderzeniem.
Wiecie co, ja nie mogę tutaj podpór postawić.
Byś glebę zaliczył. No niemożliwe, musi się dać wszędzie.
No w ogóle nie mogę.
A bo...
Wiem czemu.
Czekajcie.
Czemu?
Nie.
Bo tam jest balkon na dole i chyba nie da się... No, nie da się dostawić.
Nie, no da się.
No patrz, on ze strony balkonu stawia podpory.
No dobra, no a to spróbujcie postawić podpory tutaj.
Znaczy to jest na dachu w tej chwili.
To bardzo nisko, bardzo nisko.
Po tej lewej stronie. O, jest, mam. Dobra, bardzo ciężko, ale się udało.
No da się.
Da się.
Postawię Kasper od razu po dwie.
Daj mi drewno.
Bo zobacz, jest jedna... Aha, chciałbyś, nie ma takiej opcji.
No to są wtedy.
No to dobrze, już to robię.
Jest, mam, dobra.
Patrz, pyk.
Ła, to jest nielekkie, powiem wam.
Pyk. Pyk. Ale zobacz, jakie to jest... Wiecie, to teraz tak patrząc z perspektywy tego, jak żeśmy nie mogli czegoś wybudować, to ma sens w ogóle ten system
No tak.
Tak.
budowania tutaj.
Tak, tak, jak najbardziej.
To właśnie ma i to bardzo wielki sens. Bo jedną taką podporę wykorzystujemy do postawienia, do przymocowania czegoś jednego, a nie siedmiu rzeczy naraz, tak?
Dokładnie.
O. Jedna podpora idzie tutaj na koniec.
Dobra, słuchajcie, ja już mam tutaj wybudowany kawał.
O, jest.
Dobra. My tutaj mamy już wszystko wybudowane. Tu jeszcze, nie, jeszcze jedna, jeszcze jedna. Tutaj.
No idę właśnie.
Dobra, no i zobaczcie, mam ten.
Teraz jak tutaj zejść? Chyba do wody, nie?
A tutaj? Ha, a tutaj na rogu. Narożnik jeszcze trzeba zrobić.
No czekaj, czy ja się
Jak narożnik?
A chociaż nie, patrzcie. Taki będzie narożnik.
Nie, no właśnie, no o tym mówiliśmy, no, dokładnie.
Aha, no to dobrze. Dobra, jak teraz stąd zejść?
No wspaniale, jak to będzie czad.
Chodź Kacper ze mną w tą stronę jeszcze. To mi przyświecisz, bo z tej drugiej strony jeszcze nie mam tych podpór, wiesz?
To będzie mega, mega czad w ogóle.
Nie jest tutaj. A tam nie dasz rady.
Panowie,
Czego nie dam? Zaraz spróbuję, wychylę się jeszcze bardziej.
zabrakło mi materiału, ale to będzie po prostu wow.
O, patrz. Jak nie dam rady, postawiłem. Widzisz?
Aha, no to spoko. Jak teraz zejdziemy stąd, się pytam.
No. Nie wiem. Ciemno jest. Ja to mogę
No trzeba skoczyć do wody.
Podajcie, pod nami jest kamień, więc teraz kamień możemy zeskoczyć, albo do wody.
zostać.
No dobra, to może zrobimy to, jak będzie jasno, co?
No.
A macie w ogóle materiał jeszcze? Bo mi zabrakło na podpory.
Nie, ja nie mam nic już.
Ja też.
Znaczy ja ci zaraz, poczekaj chwilę.
Mam 6 drewna.
Inwentory. 80 drewna.
A ile podpora jedna kosztuje?
10 chyba.
No to daj mi to ja zaraz tutaj.
A jak ja mam ci tam dać, jak ja tu na dole jestem?
No rzuć, a ja to sobie sięgnę.
Myślisz, że sięgniesz?
Nie, nie, nie sięgnę. Ale wy nie macie... Aha, wy nie macie tam wyjścia teraz żadnego.
No.
Musimy do wody skoczyć albo na jakiś kamień, żeby wejść z powrotem.
No to lipa. No nic, to będziemy czekać, aż będzie jasno, żeby zeskoczyć do wody. A na tą chwilę dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i trzymajcie się.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. I ją na razie.
Na razie.
Cześć.